Napaść na redaktora Rymanowskiego, który zaprosił do studia kontrowersyjnego rozmówcę, zaskakuje. Wydawało się, że lubią go wszyscy, łącznie z politykami, których przesłuchiwał rzeczowo, aż kulturalnie. Skąd więc ten atak? Czy to sygnał, że już najwyższy czas, by pozbyć się go z prorządowych mediów? A może tępią go dlatego, że stanowi odwrotność zaangażowanego dziennikarstwa w stylu Olejnik czy Gozdyry? Dla mnie przypomina swobodnego czworonoga maszerującego środkiem ulicy, na którego widok szału dostają łańcuchowe kundle, duszące się własną niewolą, zawodowi kilerzy okresowo wypuszczani z klatek poprawności politycznej podczas obławy z nagonką, a nawet rasowe pieski pokojowe, przeważnie wyznania handlowego, dla których istnienie kogoś, kto nie działa na rozkaz pana, jest nie do przyjęcia. Oczywiście szczucie przynosi odwrotny skutek, buduje nie tylko nowy kanał redaktora, ale również wizerunek człowieka wolnego, który może być latarnią morską dla zbłąkanych, tchórzliwych i wahających się. Kimś takim, jakim w latach pięćdziesiątych był Stefan Kisielewski, w okresie y, karnawału Solidarności Stefan Bratkowski, a w ponurej epoce stadnego dziennikarstwa lat dziewięćdziesiątych Piotr Wierzbicki. Najbardziej pocieszające jest, że popierających Bogdana jest dwa razy więcej niż kanali. Trzymaj się więc, kolego. Atak miernot we współczesnej Polsce to najwyższy komplement.